Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye i zapraszam na pierwszą tabelkę turniejową Wielkiej Bitwy Powtórek. Mówię to już piąty raz, bo nagrywam. <laughs> Em, niestety Fraps nie chce właśnie nagrywać em, D W M-a. Mm, A zrobiłem taką piękną tabelkę, więc muszę gadać do siebie, do pustego ekranu. E, Wysłaliście mi tylko sześć bitew, mm, takich, które będą się zaliczać. W ogóle nawet nie było z czego wybierać, więc e, trochę szkoda, ale początki zawsze są ciężkie. Mm. W sumie fajnie by było, jakbyście podesłali jeszcze dwie. Już nawet nie chodzi mi o datę, ale o czołgi. Tier siedem lub wyżej medium, nieplutonowane i użyte tylko maksymalnie jeden pocisk premium, reszta może być normalnych. Em, to, co tu widzicie, m-, mam nadzieję, że macie włączone adnotacje. E, są to ludzie, którzy dostali się do, e, Wielkiej Bitwy Powtórek. Są to całkiem spoko, e, spoko bitwy. Mm, chyba dwie... Nie, Masterka na Pattonie. Mm, druga bitwa na Pattonie Pershing, e, dwa Typy i V K trzy tysiące dwa D B. Em, wybrane są randomowo, jeżeli chodzi o te pary, z którymi będą walczyć. Będę wam pokazywał przegraną powtórkę z pary najpierw, um, te dookoła, z jednej czwartej. Um, no a zwycięska powtórka będzie na końcu. Um, to chyba tyle. Nie wiem, fajnie by było, jakbyście dosłali jeszcze te dwie bitwy. Przynajmniej tabelka by była pełna. Tu, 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 tu. Fajna jest ta muzyka. Aż się nie chce logować do tanków. E, Okej, dzięki za oglądanie i trzymajcie się ciepło. Jej. Yeah.